Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rąk go składa w darze. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.
Koncerty bożonarodzeniowe od lat były ważnym elementem świątecznej tradycji w gminie Strzegom. W murach Bazyliki Mniejszej odbyło się wyjątkowe spotkanie z muzyką, które zgromadziło licznie przybyłych mieszkańców i gości.
Pastoszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, w koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i nowyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Koncert rozpoczął się występem scholi dziecięcej z Bazyliki Mniejszej, a następnie na scenie zaprezentował się zespół folklorystyczny Kostrzanie, wprowadzając publiczność w świąteczny nastrój poprzez kolędy i pastorałki w ludowym brzmieniu. Kulminacyjnym punktem wydarzenia był koncert zespołu Czerwone Gitary, który zaprezentował znane i lubiane utwory bożonarodzeniowe, niosące ciepło, refleksję i świąteczną radość.
Kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi nadnarodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Jakie emocje towarzyszą Wam podczas występu w tak wyjątkowej, świątecznej uroczystości?
O ile chodzi o mnie, to troszkę tremy, troszkę zdenerwowania, dlatego że koncerty tego typu są w naszym przypadku dosyć dużą rzadkością. Znaczy, po pierwsze gramy je tylko w okresie świąt, a poza tym nie gramy ich tak dużo, żeby przyzwyczaić się do kolejności, do brzmienia, do, do wszystkiego. W związku z tym emocje i troszkę lęku, żeby wszystko wyszło.
I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana. Pełni natchnienia, pewni zbawienia, upadli na kolana.
Co oznacza dla Was możliwość grania w tak historycznym i duchowym miejscu jak Bazylika Mniejsza w Strzegomiu?
No ja trochę powiem o emocjach. Myślę, że to wielka radość. W ogóle to jest zacne miejsce, Bazylika Mała, także jest nam bardzo przyjemnie, że zostaliśmy tu zaproszeni i mamy nadzieję, że ten koncert mm, zapadnie publiczności w pamięci, zarówno nam, jak i publiczności.
Dalej, dalej, pędzą sanie, pędzą, pędzą dalej. Hej, kolenda, kolenda. Dalej, dalej, pędzą sanie, pędzą, pędzą dalej. Hej, kolenda, kolenda. Pochodni blask, dzwoneczku brzeg, gwiazdami z nieba sypie, sypie śnieg, a wkoło krąg przyjaznych rąk, z daleka słychać kolęd śpiew. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą dalej. Hej, kolenda, kolenda. Dalej, dalej pędzą sanie, pędzą, pędzą dalej. Hej, kolenda, kolenda.
Jakie utwory macie w swoim repertuarze specjalnie na tę okazję, a które z nich są dla Was najważniejsze?
No, jest to połączenie tradycji ze współczesnością, bo tradycja to stare, piękne polskie kolędy, a współczesność to te pastorałki, które powstały w zespole w okresie sześćdziesięciolecia istnienia zespołu, bo tyle sobie Czerwone Gitary liczą. Także nie mamy jakiegoś wyróżnika. Mnie się przydaje, jako temu, który właściwie zagrał wszystkie koncerty w Czerwonych Gitar, że trudno mi wyróżnić jakąkolwiek z tych pozycji. Wszystkie są piękne, wszystko są ładnie zaśpiewane i wszystkie przynoszą nam radość, niewątpliwą.
Tak jest, będzie to mieszanka właśnie klasyków od Lulajże Jezuniu, W żłobie leży, poprzez bardzo, bardzo popularny Dzień Jeden w roku, jak i nowe, nowe, e, nowe pastorałki, o których Jerzy wspomniał, takie jak Wspominam Białe Święta, czy Raz do roku, także będzie kolorowo.
Jest, jest tego dużo.
Lulajże Jezu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Jakie wspomnienia związane z koncertami bożonarodzeniowymi utkwiły Wam szczególnie w pamięci?
Chyba trudno określić jakie. Wydaje mi się, że zawsze ten pierwszy jest pierwszy, bo to jest pierwsze zderzenie z publicznością. Nie wiadomo, jaka będzie reakcja, jak będą reagowali na nasze wykonanie, bo i troszkę jest takich e, zróżnicowanych aranżacji. Ja myślę, że one w uszach i w odbiorze publicznym są pozytywnie przyjęte. Jest tam po prostu fajnie, a pierwszy koncert zawsze jest ten najważniejszy. Później to już jest jak gdyby troszkę powielanie tego, co było na początku.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jakie słowa chcielibyście przekazać swoim fanom i wszystkim uczestnikom tego świątecznego wydarzenia?
Myślę sobie, jesteśmy teraz już chwilę po świętach, choć, choć to jest taki świąteczny koncert pastorałek i kolęd, ale myślę sobie o, o życzeniach noworocznych. Myślę, że chciałbym życzyć naszej publiczności, w ogóle słuchaczom, którzy pojawią się na koncercie, ale też ty, tym, którzy słuchają Czerwonych Gitar w radio. Chciałbym życzyć zdrowia, dużo radości, szczęścia, wszystkiego co najlepsze po prostu.
A jeżeli coś się nie udało w tym roku, to życzymy, żeby udało się w roku przyszłym. Wszystkiego dobrego.
Bożonarodzeniowo-noworoczne koncerty w Strzegomskiej Bazylice to już wieloletnia tradycja. Jest mi szczególnie miło, że w tym roku wystąpił dla nas zespół Czerwone Gitary, który jest bardzo lubiany w Strzegomiu, co pokazały już ubiegłoroczne dożynki, kiedy zespół z nieco innym repertuarem wystąpił dla strzegomskiej publiczności. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem już dzisiaj przed koncertem ze sceny, często zastanawiałem się, czy ten magiczny czas, Boże Narodzenie, mógłby trwać przez cały rok, nie tylko te kilka dni w roku. I mam dla Państwa dobrą wiadomość, to jest możliwe. Wystarczy tylko, abyśmy przez cały rok byli dla siebie życzliwi, mieli dla siebie nawzajem uśmiech, szanowali się i obdarowywali się szacunkiem, miłością i potrzebną każdemu uwagą. Znajdźmy czas w nowym roku dla najbliższych. Tego Państwu z całego serca życzę. Krzysztof Kalinowski, burmistrz Strzegomia.
Występ w wyjątkowej przestrzeni bazyliki nadał wydarzeniu podniosły i niepowtarzalny charakter. Koncert był otwarty dla publiczności i stanowił piękne podsumowanie świątecznego czasu w Strzegomiu.
Leć nad światem ośnieżonym, syp iskrami z gwiazd. Hej, kolendo, leć, hej, kolendo, leć. Obudź serca, otwórz domy, popatrz ludziom w twarz. Leć nad światem ośnieżonym, syp iskrami z gwiazd. Jeszcze raz! Obudź serca, otwórz domy, popatrz ludziom w twarz.